Cześć, witam wszystkich brodaczy na moim kanale. Dzisiaj testujemy olejek marki Pan Drwal w kolaboracji z Adamem Szulcem, czyli Steam Punk Oil. Zapraszam. Pan Drwal pojawił się u mnie na blogu już nie raz. Bardzo lubię tą markę, nie sposób przejść obok niej obojętnie. Ostatnio Pan Drwal wszedł w kilka fajnych, ciekawych kolaboracji. Jedną z nich jest właśnie kolaboracja z polskim barberem z Poznania Adamem Szulcem. A efektem tej współpracy jest właśnie olejek Steam Punk. Zaraz przyjrzymy się, czym się charakteryzuje, jak wygląda na brodzie, opiszemy sobie buteleczkę, także zostańcie ze mną. Olejek zapakowany jest w takie dosyć minimalistyczne opakowanie. Jest to kartonik, który ozdobiony jest takimi steampunkowymi grafikami. Jest tu para, są rury, jakieś silniczki, żarówki i tak dalej, i tak dalej. Przeplatają się tu też elementy fryzjerskie, czyli nożyczki, jakaś suszarka. Buteleczka generalnie ma podobny wzór. Nie wiem, czy dokładnie będzie to widać. Mam nadzieję, że tak. Grafika jest bardzo fajna, delikatna, ale niestety troszkę się zmywa. Jeśli będziemy tak dłużej trzeć, to tu mi się już literki poprzestawiały na przykład. W każdym razie grafika jest bardzo ładna, szczegółowa, fajnie odwzorowane są detale. Natomiast nie dziwię się, bo pan Drwal przyzwyczaił nas już do tego, że wszystkie olejki czy produkty spod jego bandery, spod jego ręki wychodzą właśnie w bardzo fajnych detalach. Duża waga jest przywiązywana do grafik. Także jeśli chodzi o tą stronę olejku, to jak najbardziej jestem za. Tutaj na górze mamy pompkę. To zastosowanie tej pompki też już jest znane z olejków pana Drwala. Jest to dużo wygodniejsze niż pipeta, ponieważ wystarczy po prostu nacisnąć i olejek już znajduje się na naszej dłoni. Do tego taki kapturek, jak ja to nazywam, który zabezpiecza pompkę przed powiedzmy naciśnięciem nieumyślnym. Buteleczka ma 50 ml, tutaj określone jest to jako 45 gramów. Z tyłu oczywiście skład, same naturalne składniki z tego co widzę i też krótki opis tej kolaboracji. Powiem szczerze, że nie byłem jeszcze u Adama Szulca w Poznaniu w jego barberskiej jamie, natomiast widziałem filmy, wiem, że jest wielkim fanem muzyki metalowej, rockowej oraz właśnie steampunkowego klimatu, stąd też wziął się z pewnością ten olejek. Więcej o tym przeczytacie na blogu, tam również będzie szczegółowy opis opakowania oraz składu, a teraz przejdźmy do nałożenia olejku na brodę. Wezmę sobie jedną pompkę, ponieważ olejek jest dosyć gęsty i ciężki. Po rozsmarowaniu na dłoniach wygląda na dosyć tłusty i faktycznie troszkę taki jest. Natomiast w brodę wsmarowuje się bardzo fajnie. Troszkę jednak mu zajmuje, żeby się wchłonąć, ale pozostawia brodę z takim naturalnym, zdrowym połyskiem. No, generalnie myślę, że jedna pompka na moją brodę wystarczy. Tak jak mówiłem, olej jest dosyć gęsty i ciężki, ale też przez to wydajny, więc naprawdę jedna pompka to jest w zupełności to, co potrzebuje moja broda. Jeszcze sobie rozczeszę kartaczem, żeby rozprowadzić olejek dokładnie pomiędzy włosami. Ok, tak to wygląda. Bardzo fajny, zdrowy, naturalny połysk. Broda nie jest jakoś specjalnie obciążona. I teraz jeśli chodzi o zapach olejku, to tutaj napisane jest, że zapach wytyczają nuty szyprowe, trwałe i wyraziste, idealne dla osób z silnym charakterem i lubiących wyzwania. Nuty szyprowe. Ja zdecydowanie wyczuwam tutaj taki zapach mchu, lasu, taki jakiś górski zapach, ewentualnie lasu po deszczu. Zapach jest dosyć intensywny i świeży, natomiast wydaje mi się, że ze wszystkich zapachów pana Drwala, które do tej pory narzucałem sobie na brodę, to ten jest, wydaje mi się, że najdelikatniejszy. Takie mam wrażenie. Również jest perfumowany, więc jest robiony jak perfum.
Cały skład znajdziecie w recenzji na blogu, do której link zostawię w opisie. Natomiast tak jak mówię, ja tutaj wyczuwam zdecydowanie takie nuty mchowe, drzewne, leśne. A jeśli chodzi o ten zapach, no to tak, jest bardzo specyficzny, mojej żonie się bardzo podoba. Mi też się podoba, natomiast nie jest to mój ulubiony zapach od pana Drwala. Uplasowałbym go jakby na ostatnim miejscu spośród wszystkich olejków, które do tej pory testowałem, czyli oryginalnego PD, Premium, Buttercut, Ferraina. Tak, to te olejki myślę, że stanęłyby gdzieś troszkę wyżej, natomiast Steam Punk stanąłby troszkę niżej. Spotkałem się z opiniami w internecie i pozytywnymi, i negatywnymi. <clears throat> Dużo osób nawet powiedziało, że olejek pachnie jak kostka klozetowa. Ja bym ewentualnie powiedział, że może jak taki odświeżacz powietrza właśnie o jakimś takim leśnym, górskim zapachu. Natomiast z tego co wiem, to duża część osób również pozytywnie się wypowiadała o zapachu tego olejku. No na pewno jest specyficzny. Czuć go na brodzie praktycznie dobre kilka godzin, może nie cały dzień, ale gdzieś tam unosi się ten zapach dosyć długo. Jeśli mógłbym jeszcze skomentować w kilku słowach całą tą otoczkę steampunkową, to mi steampunk kojarzy się właśnie z maszynami, z parą, z czymś ciężkim, mechanicznym, takim przemysłowym, natomiast zapach tego olejku bardziej kojarzy mi się z naturą, z lasem, z górami, z czymś takim naturalnym, więc według mnie średnio ten zapach wpisuje się w tą steampunkową, jak tak jak mówiłem, otoczkę, natomiast myślę, że na pewno swoich fanów znajdzie. I co? Podsumowując, olejek od pana Drwala to oczywiście piękne wykonanie buteleczki, piękne grafiki, tak jak zawsze. Ciekawy pomysł na tą kolaborację. Zdecydowanie fajna buteleczka, to znaczy dobrze, że jest pompka, zdecydowanie ułatwia to nabieranie olejku. Nie musimy męczyć się z pipetą. Co więcej, oczywiście skład na najwyższym poziomie, ponieważ oczywiście wszystko jest w 100% naturalne, ale to opiszę też na blogu. Jeśli chodzi o zapach, jest bardzo specyficzny. Nie powiem, że mi się nie podoba, natomiast podoba mi się najmniej ze wszystkich zapachów, które do tej pory charakteryzowały olejki pana Drwala.
Natomiast działanie jak najbardziej poprawne, broda jest miękka, nawilżona. Mimo tego, że olejek jest troszkę taki tłustawy, to jednak po pewnym czasie wchłania się i nie widać go tak już bardzo na brodzie. Co jeszcze mogę o nim powiedzieć? Myślę, że to jest ciekawa kolaboracja. Na pewno chciałbym przejechać się do Poznania któregoś dnia, odwiedzić Adama w jego jamie, zobaczyć steampunkową maszynę i poczuć ten klimat. Natomiast według mnie zapach średnio wpisuje się w ten steampunk cały, ale tak jak mówię, na pewno znajdą się osoby, które jak najbardziej poczują ten klimat. Ode mnie to wszystko. Recenzję szczegółową znajdziecie na blogu. Zostawię Wam link w opisie oczywiście. Zostawię też link do sklepu pana Drwala, gdzie możecie kupić olejek steampunk. Wiem, że jest dostępny też właśnie u Adama Szulca w Barbershopie. Także tam też Was odsyłam. I co? Zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Wkrótce więcej brodatych recenzji. Ja się z Wami żegnam i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!